Hej, witam Was w kolejnym odcinku naszego małego vlogu o małej przyczepce. Dzisiaj chciałbym przetestować grzejniczek olejowy, który ostatnio kupiliśmy w Julii i zobaczyć, czy da on radę ogrzać przyczepkę na postoju. Mamy początek marca, temperatura mocno wiosenna, na zewnątrz myślę jest około pięciu sześciu stopni, ale zaraz to sobie sprawdzimy. W środku na razie jest piętnaście stopni, także będziemy testować. Jeżeli jesteście ciekawi takiego sposobu ogrzewania przyczepy i czy w ogóle da, zda to egzamin, to zapraszam do oglądania. Najpierw wypuścimy sobie sondę na zewnątrz, żeby wiadomo było, jaka jest różnica temperatur. Chciałbym grzejniczek zamontować w tym miejscu. Mam tu taką przestrzeń i myślę, że grzejniczek się fajnie tutaj zmieści. Z racji tego, że ogólnie tutaj nie ma za dużo miejsca, a wcisnęliśmy tu zlewik, lodówkę, to oczywiście nie jest jeszcze zamontowane. Czekam na test z grzejnikiem. Jeżeli wszystko będzie pasowało, zajmę się zabudową tej szafki, zrobieniem panelu sterowania nad lodówką, miejscem na zbiornik wody, no i ogólnie tutaj tą częścią kuchenną. Także zaczynamy. Widać, przeliczyłem się troszkę. Nóżki przy grzejniku w tym miejscu są trochę za szerokie, ale co to by było życie bez przygód, nie? Zaraz coś postaramy się na to poradzić.
No i jestem. Jak widzieliście, skróciliśmy sobie podstawki. Dociąłem sobie też klocuszki, żeby zrobić dystans między podłogą a grzejniczkiem i przykręcę sobie za pomocą zwykłego wkręta do drewna to do podłogi. Oczywiście działając zbyt pochopnie uciąłem za krótkie dystanse, więc poprawiłem się i mamy już duże. Montujemy. Ok, uwaga, teraz wielka chwila. Tam, tadam, tadam. I to będzie musiało być jakoś tak. Grzejniczek stoi, ale chciałbym go jeszcze przykręcić do podłogi, bo, bo nie chcę, będę tutaj spał, gdzieś się przerzucę, ważę swoje, także nie chcę, żeby się gdzieś oparł, przelał się, wyłączył, a ja zamarznę.
I kolejna zmiana planu, ale tak to już jest, jak się improwizuje. Z racji tego, że tu mam za mało miejsca, żeby włożyć wkrętarkę, czy nawet chociażby dłoń ze śrubokrętem, a nie chcę rozbierać całego tego segmenciku kuchennego, bo musiałbym odkręcać lodówkę i tak dalej. A robi się już naprawdę zimno. Na zewnątrz jest pięć stopni, a w środku osiem, więc postanowiłem grzejnik zamontować na takiej listeweczce, na dwóch listeweczkach, które przykręcę z kolei do podłogi. Myślę, że to na dzisiaj będzie ok. Także biorę się do roboty. Tak to mniej więcej będzie wyglądało. Konstrukcja jest stabilna, nie idzie go przywrócić. Nie oceniajcie mnie zbyt surowo, to tak tylko na chwilę. <laughs> Jak zawsze, nie? Ale myślę, że przed wyjazdem zrobię na ten grzejniczek, jeżeli się uda, jakąś konstrukcję, tak żeby sztywno był. Zamontuję wsporniki do ściany, może tutaj do szafki złapię podobną obejmą, jak jest tam na dole. Także coś sobie pokombinujemy. Na razie podłączamy go do prądu i zobaczymy, czy działa. Nawet go włączyłem. Włączymy sobie dwie grzałeczki. Damy prawie na maksa. Jest godzina osiemnasta trzy i mamy osiem stopni w środku. osiem stopni w środku, cztery na zewnątrz. Minęła krótka chwila. Jak się wchodzi, to naprawdę już czuć fajne takie ciepełko. Czuć inne powietrze. Ale jak na razie różnicy nie ma. siedem stopni w środku, cztery na zewnątrz. No osiem stopni, osiemnasta dziewięć. Ok. Ja znikam na kolację, a wy poobserwujcie zmiany.
Temperatura po mniej więcej godzinie to trzynaście i dwa stopnia wewnątrz, trzy i pół na zewnątrz. No spodziewałem się, że będzie troszeczkę cieplej, ale zobaczymy, czy da radę tak spać. Grzejniczek sobie pyka, dwie grzałeczki włączone. Ja mam tutaj żelazne racje na noc, woda, tablet i trzy mandarynki. Pobędziemy, zobaczymy. Byłem jeszcze na chwilę w domu. Wziąłem sobie ładowareczkę, żeby podłączyć telefon na całą noc. Dostałem od Mai misia na dobranoc, żeby mnie chronił. A temperaturka teraz to czternaście i siedem stopnia przy czterech stopniach na zewnątrz i dwudziesta pierwsza dwadzieścia sześć jest teraz. Nie jest źle, idzie wytrzymać. Jest trochę głośno i wydaje mi się, że będę miał problem ze spaniem, bo naprzeciwko mam latarnię, która daje mi tutaj prosto po oknach. Ale myślę, że głowę sobie ułożę z tej strony. Także ja zarzucam sobie film dalej, a wy patrzcie na temperaturę. Jest dwudziesta druga pięćdziesiąt trzy i mamy prawie siedemnaście stopni. Niestety akumulator od przyczepy mi się rozładował. Nie sprawdziłem jego ładowania i prawie nie mam światła. Wyskoczę poszukać jakiegoś. Nie chciałem już wchodzić do domu, żeby nie obudzić dzieciaków. I w piwnicy znalazłem taką lampkę.
Nastrojowo, nie? <laughs> Ale wystarczy jako awaryjne źródło światła. Mam szesnaście stopni przy trzech i siedem na zewnątrz. Temperatura zrobiła się całkiem do wytrzymania. W środku da radę normalnie siedzieć, więc myślę, że rozłożę łóżko. Siemanko. Przeżyłem, jak widać, dzisiejszą noc. Było trochę chłodno, ale dało się spać. Jest godzina trzy, ósma dwadzieścia dwa, mamy trzynaście i osiem stopnia w środku, dwa dwa na zewnątrz. Czyli grzejniczek generuje nam różnicę mniej więcej dziesięć stopni między tym, co jest w środku, a tym, co jest na zewnątrz. Także latem, myślę, będzie się dobrze spisywał, bo ta temperatura czasem spada tak do dziesięciu, dwunastu do piętnastu stopni nocą i spanie jest troszeczkę takie mało przyjemne. Dodatkowo będzie osuszał powietrze w środku, co jest też dużym plusem. No nie zabrałem dzisiaj higrometru, a szkoda, bo bym sprawdził, jak to będzie działało, ale na pewno potestujemy sobie jeszcze trochę. Myślałem też o założeniu takiego chińskiego webasta, ale to na pewno w jakimś późniejszym terminie. Nie wiem, gdzie go zamontować, bo miejsca do wyboru jest naprawdę niewiele. Na razie będziemy użytkować przyczepkę głównie wiosną, latem, także wydaje mi się, że ten grzejniczek nam wystarczy, a później zobaczymy. Jeżeli Wam się podobało, proszę zasubskrybujcie nasz kanał. Dzięki, do zobaczenia.